Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Zamknij oczy, kiedy zadzwonią. Nigdy nie interesowałem się legendami internetowymi. Nie wierzyłem w przeklęte nagrania, numery telefonów z piekła rodem, ani żadne zjawy z TikToka. Do dnia, kiedy wpadłem na plik nazwany Sleep a Sound Final V dwa M P trzy. Była godzina pierwsza dwadzieścia trzy w nocy, środa, dziesiątego kwietnia. Siedziałem przed komputerem, przeglądając forum poświęcone dźwiękom binauralnym i nagraniom A S M R. Wysypiałem się gorzej niż kiedykolwiek wcześniej, więc szukałem czegoś nowego, czegoś mocniejszego niż szum deszczu czy szmer wiatraka. Użytkownik o niku zero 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 wrzucił link, bez opisu, bez tytułu. Plik wyglądał jak kolejna medytacja, ale coś w nazwie mnie zaintrygowało. Wotło? Wersja druga? A gdzie pierwsza? Nie myśląc zbyt wiele, założyłem słuchawki i kliknąłem play. Na początku było tylko milczenie. Potem głęboki bas, jakby odgłos oddychania w zamkniętym pomieszczeniu. Niskie, głuche uderzenia w odstępach co kilkanaście sekund. Potem szepty, ale nie takie typowe jak w nagraniach relaksacyjnych. Te były niezrozumiałe, jakby ktoś mówił przez radio, zniekształcony, odwrócony na odwrót. Głos kobiecy, delikatny, ale z jakimś pęknięciem w środku. Zamknij oczy, kiedy zadzwonią.
Nie miałem pojęcia, co to znaczyło, ale ciarki przeszły mi po plecach. Po zakończeniu nagrania trwało dokładnie trzy minuty i trzydzieści trzy sekundy. Usiadłem przez chwilę w ciszy. Miałem wrażenie, że w pokoju jest za duszno, jakby ktoś przed chwilą zamknął drzwi. W czwartek nie mogłem przestać myśleć o tym pliku. Próbowałem go znaleźć ponownie, ale temat na forum zniknął. Link nie działał. Konto użytkownika zero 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 zostało usunięte, jakby nigdy nie istniało. Po południu rozbolała mnie głowa. Czułem się dziwnie. Niby wszystko było normalnie, ale miałem wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Z balkonu, z kuchni, z ciemnych kątów. Za każdym razem, gdy odwracałem wzrok, nic, cisza, ale coś wisiało w powietrzu. O godzinie drugiej w nocy telefon zadzwonił. Wyświetlacz. Znikąd, dosłownie. Żadne brak numeru, żadne nieznany. Po prostu znikąd. Poczułem, jak serce bije mi szybciej. Przez głowę przeleciały mi słowa z nagrania. Zamknij oczy, kiedy zadzwonią. Nie wiedziałem, czy to żart. Może ktoś mnie śledził. Może to jakiś wirus, który automatycznie wywołał telefon. Ale byłem ciekaw. Za bardzo. Jestem głupi. Odebrałem. Zamknąłem oczy. W słuchawce była cisza. Potem szum. Potem coś, co przypominało oddech. Głęboki, powolny, zupełnie jak na nagraniu. I wtedy szepty. Nie słowa, nie zdania. Coś jak chrzęst, jakby ktoś próbował mówić ustami pełnymi piasku. Trwało to może dwadzieścia sekund, po czym połączenie się zakończyło samoistnie. Kiedy otworzyłem oczy, świat wydawał się przesunięty. Nie umiem tego lepiej opisać. Kolory były bledsze. Mój pokój wyglądał, jakby był fotografią sprzed lat, jakby od lat nikt go nie dotykał. Wszystko stało na swoim miejscu, ale jednocześnie było obce. I miałem to wrażenie, że coś stoi za mną, zawsze za mną. Następne dni były piekłem. Zacząłem widzieć ruch kątem oka, zawsze na granicy widzenia, cienie, przesunięcia, refleksy w lustrze, które nie zgadzały się z rzeczywistością, odbicie, które nie było moje. W pracy nie mogłem się skupić. Miałem wrażenie, że mój ekran porusza się sam, że w słuchawkach, gdy nikt nie dzwoni, słychać coś. Oddychanie? Łkanie?
Zamknąłem się w mieszkaniu. Zaciemniłem okna, odinstalowałem wszystkie komunikatory, zablokowałem telefon, ale on i tak dzwonił. Codziennie. Zawsze między pierwszą a drugą w nocy. Zawsze z znikąd. Nie odbierałem, ale dzwonek nie milkł. Mógł trwać dziesięć minut, dwadzieścia, raz całą godzinę. I z każdym nieodebranym połączeniem coś się zbliżało. Czułem to. Z początku był to tylko chłód w karku, potem odgłos kroków, potem coś więcej. Piątego dnia po pierwszym połączeniu kamera mojego laptopa włączyła się sama. Nie miałem żadnej aplikacji otwartej. Diodeczka zapaliła się, a ekran zrobił się czarny. Na czarnym tle mój pokój, w czasie rzeczywistym, ale z kimś jeszcze. Za mną w cieniu stała postać, czarna jak popiół, z rozmazaną twarzą, jakby ktoś próbował narysować ją ołówkiem, a potem zamazał gumką. Wpatrywała się w tył mojej głowy. Odwróciłem się. Nikogo. Na ekranie postać była bliżej. Teraz stała tuż za moim krzesłem. Dłoń miała na oparciu. Zacząłem krzyczeć. Rzuciłem laptopem o ścianę. Dioda zgasła. Ekran pękł. Postać zniknęła. Ale już wiedziałem. Nie pozbędę się tego. Ono tu zostało. Tej nocy nie odebrałem i nie zamknąłem oczu. Leżałem w łóżku, patrząc w sufit, z telefonem, który dzwonił bez przerwy. O godzinie drugiej zero jeden zadzwonił dzwonek do drzwi. Zamarłem. Nie ruszałem się. Telefon milczał. Ale ktoś stał za drzwiami. Słyszałem oddychanie. Ciche pukanie. Drzwi poruszyły się lekko. Usłyszałem szept. Otwórz, bo już tu jesteśmy. Potem cisza. Nazajutrz poszedłem do lekarza. Psycholog, neurolog. Nikt nie znalazł nic. Zapis E E G czysty, tomografia bez zmian. A ja czułem, że to się pogłębia, że to coś jest już nie tylko w moim pokoju. W windzie usłyszałem własny głos mówiący mi zza pleców. Zamknij oczy albo zgaś światło. W metrze kobieta z naprzeciwka miała zamarznięty uśmiech i martwe oczy. Kiedy spojrzałem na nią dłużej, usta jej się poruszyły. Oni widzą cię, bo odebrałeś. Uciekłem z wagonu. Zaszyłem się w łazience. Spojrzałem w lustro. Za mną stałem ja sam. Ale nie oddychałem, nie mrugałem, nie uśmiechałem się. Po prostu patrzyłem.
Pewnego dnia telefon zadzwonił w biały dzień. Pierwszy raz. Godzina trzynasta czterdzieści osiem. Znikąd. Odebrałem. Tym razem nie zamknąłem oczu. I wtedy... Godzina trzynasta czterdzieści osiem. Czwartek. Po raz pierwszy numer znikąd zadzwonił za dnia. Trzymałem telefon w ręku, patrząc jak ekran pulsuje. Serce waliło mi jak młot. Odebrałem. I nie zamknąłem oczu. Na początku znajome szepty, jakby głos przejeżdżał paznokciami po szybie rzeczywistości. Potem trzask. I coś. Weszło. Nie do słuchawki. Do mnie. Nagle cały pokój pociemniał. Dosłownie. Światło zgasło, choć żarówki były włączone. Dźwięki z ulicy ucichły. Ptak przestał śpiewać. Tramwaj nie przejechał. Czas zamarł. A z drugiej strony słuchawki odezwał się głos. Nieludzki, niezwierzęcy. Cichy i suchy. Jakby mówiony z wnętrza szuflady pełnej popiołu. Otwarte. Nie zamknąłeś. Jesteśmy. Zerwałem się. Rzuciłem telefonem o ścianę. Rozpadł się na kawałki, ale dźwięk nie przestał dobiegać. W moim uchu nadal słyszałem oddechy. Ciężkie, długie, śluzowate. I wtedy zaczęło się. Zaczęli pojawiać się w lustrach. Nie odbicia, nie halucynacje. Oni. Stałem przed lustrem w łazience i widziałem ich. Trzy postacie, bez twarzy, bez skóry, czarne jakby wypalone w rzeczywistości. Stali z tyłu, nieruchomi, ale ich odbicia poruszały się. Odwracałem się, nic, ale w odbiciu zbliżali się. Codziennie o kilka centymetrów. Raz spojrzałem za długo. Jedna z postaci przyłożyła coś, co kiedyś mogło być dłonią do mojego barku. Prawdziwego barku. Poczułem to. Poparzyło mnie. Dosłownie. Ślad został do dziś. Jak wypalony odcisk ludzkiej ręki, ale palce zbyt długie, zbyt cienkie. Przestałem wychodzić z domu. Zasłoniłem okna. Zakleiłem wszystkie lustra czarnym materiałem. Telefon, rozbity, ale dzwonił nadal. Bez ekranu, bez baterii. Rzucony w szufladzie wydawał z siebie dźwięk. Oddech, syk, szum. Jakby cała ta rzeczywistość była tylko tym nagraniem, które kiedyś włączyłem. Zgłosiłem się na policję. Zabrali mnie na obserwację. Szpital psychiatryczny na obrzeżach Wrocławia. Lekarze myśleli, że jestem schizofrenikiem, ale jedna z pielęgniarek, Monika, uwierzyła mi. Ten głos, on też dzwonił do mnie. Powiedziała szeptem, trzeciego dnia mojego pobytu.
I co zrobiłaś? Zapytałem. Spojrzała na mnie. Oczy miała martwe, jakby mówiła zza szyby. Zamknęłam oczy, ale za późno. Tydzień później Monika zniknęła, bez śladu. Widziano ją o godzinie drugiej zero dwa w nocy. Weszła do sali numer czternaście. Drzwi się zamknęły. Kiedy rano otworzyli, nie było jej. Ani śladu, ani krwi, ani materiału. Sala była pusta, ale czuć było w niej ciepły oddech, jakby ktoś dopiero co w niej stał. Zostałem wypisany. Brak objawów, powiedzieli. Nie stwarza zagrożenia dla siebie ani innych. Ale ja już wiedziałem, to nie choroba, to sygnał. Coś, co istnieje w innej warstwie rzeczywistości, a nagranie to tylko klucz. Otwierasz, słuchasz i oni cię widzą. Postanowiłem walczyć albo umrzeć. Pojechałem do Krakowa. Tam, w starym antykwariacie, znalazłem księgę. Rękopis z osiemnastego wieku. Opisano tam coś, co nazwano dźwiękami zza zasłony. Mówiono o czystych sygnałach, które przywołują uwagę tych, którzy żyją po drugiej stronie słuchu. Był tam też rysunek. Trzy postacie, bez oczu, stojące wokół człowieka z zawiązanymi oczami. Nad nimi napis: nie otwieraj oczu, nie mów, nie oddychaj. To był rytuał zamknięcia, jedyny sposób, by ich odpędzić. Ale ostrzeżenie na końcu zamarło mi w sercu. Jeśli raz spojrzysz, wrócą, a potem już nie odejdą, aż zabiorą. Wracając do Wrocławia, wiedziałem, co muszę zrobić. Odtworzyć nagranie od tyłu, w całości, siedząc w ciemnym pokoju, z zawiązanymi oczami, trzymając martwy telefon. I nie poruszyć się, nie odezwać, nie oddychać głośno. Ustawiłem pokój, wszystko gotowe, słuchawki, lampa zgaszona, telefon w dłoni, odtwarzacz przygotowany, plik odwrócony, dokładnie trzy minuty i trzydzieści trzy sekundy. Kliknąłem play. Zaczęło się. Dźwięki płynęły w odwrotnej kolejności. Oddechy, potem szumy, potem nagłe uderzenia. Szept kobiety od tyłu. Anonsdaj izyc nikmaz. Zamknąłem oczy, nie poruszałem się. Ale wtedy oni przyszli. Nie przez drzwi, nie przez ściany. Zjawili się wewnątrz. Jakby byli częścią powietrza, które wdychałem. Jakby siedzieli już we mnie. Czułem ich dłonie, ich oddech na karku. Jedna z postaci położyła mi rękę na piersi. Usłyszałem szepty. Otwórz oczy. Nie zrobiłem tego. Spójrz na nas. Oddychałem płytko.
Bo już tu jesteśmy. Wtedy nagranie się zakończyło. Otworzyłem oczy. Cisza. Pokój był pusty. Telefon zgasł. Nie wrócili. Minęły trzy tygodnie. Żadnych dźwięków, żadnych szeptów. Po raz pierwszy od tamtej nocy cisza. Ale w lustrze, w kuchni czasem widzę cień. Czasem czuję oddech, którego nie powinno być. Czasem telefon, nowy, świeżo kupiony, zawibruje i wyświetli. Znikąd. Nie odbieram, nie zamykam oczu, nie odwracam się. Ale wiem, że to tylko czas, bo ci, którzy raz spojrzeli, nigdy nie przestają być widziani i prędzej czy później zadzwonią znowu i ty odbierzesz.
Słyszę szept wśród nocnej ciszy. Telefon dzwoni, czas się zbliży. Nie patrz, nie patrz, zamknij oczy. Głos zaświatów, cień w eterze, przyjdzie po ciebie, gdy uwierzysz. Zamknij oczy, kiedy zadzwonią. Nie wpatruj się w pustkę po drugiej stronie. Zamknij oczy, niech znikną oni. Kable szumią, jakby żyły. W mroku płyną duchów siły. Nie słuchaj, nie słuchaj, zamknij oczy. Kable szumią, jakby żyły. W mroku płyną duchów siły. Nie słuchaj, nie słuchaj, zamknij oczy. Dźwięk jak z głębin, zimny, pusty. W słuchawce płaczą głosy obce i chropowate. Nie odpowiadaj, nie odpowiadaj. Zamknij oczy, kiedy zadzwonią. Nie wpatruj się w pustkę po drugiej stronie. Zamknij oczy, niech znikną oni.
Zamknij oczy, kiedy zadzwonią. Nie wpatruj się w pustkę po drugiej stronie. Zamknij oczy, niech znikną oni.
I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj creepy kropka p l, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale. Bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.